Siema, siema, z tej strony SzyPRO i dzisiaj jest wyjątkowy dzień. Będę mieć moje pierwsze Star Powery. Tak, wiem, że już mam prawie 14 tysięcy, ale po prostu nie miałem szczęścia. A te Star Powery właśnie będą na Penny. Także zaraz do tej pięknej chwili przechodzimy. Ale najpierw nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału. Jeśli ten czerwony przycisk obok mojej ikonki jest czerwony, to dotknijcie go i zobaczycie, że będzie szary. Tak, to działa. 5 lajków i kolejny odcinek. I chciałbym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, bo teraz coś mi się stało z moim programem do robienia miniaturek i niestety nie będzie, ale mam nadzieję, że kiedy ogarnę nowy telefon, to już raczej miniaturki będą się pojawiać. Film będzie tak co weekendy, ale dzisiaj wyjątek, wiadomo. Jeszcze zapraszam do mojego Instagrama, szypro_yt. Tam co kilka dni pojawiają się nowe posty. Polecam zaobserwować. Możemy też się umówić na filmik, także nie przedłużamy. Albo nie, w sumie wiecie co? Zagramy sobie jedną gierkę i potem do jednej z postaci. Także gramy Max na ostatnim filmie, nabijaliśmy ją i w dodatku Piperkę do 15 rangę. Jeszcze sobie grałem nią. Teraz spróbujmy podjechać tego Rico, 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 ale dobra. Jeszcze nie podjechaliśmy, to raczej nas podjechał. Ale dobra, jeszcze żyjemy, najważniejsze. Już ostatnio Max ulepszyłem na trzeci poziom. Także Star Poweru jeszcze nie ma, tak jak do tej postaci, który zaraz przyjdziemy. Teraz z lewej dojeżdża nas Tick. Znaczy, że dojeżdża nas, to bym nie powiedział, ale tak coś ma na mnie, nie wiem, wąty jakieś tam. I co teraz, grubaszku ty? No wracaj tu. Patrz za cwaniak, no kurde, jeszcze jakieś lagi. Giń. Bierzemy, dobra, nie zginęliśmy. 3 chyba będzie. Ej, to jest ta nowa mapa, tutaj gdzie są soczki. O, tam ktoś w krzakach się czai. O, Jackie soczek. Jedno z gorszych. Tam właśnie już ktoś się biją. Próbuję dojechać, dojeżdżamy tego bita. Kurde, postawię wieżyczkę. Szybko, auto, ale dobra, niestety się nie udało. Ale dobra, bierzemy.
Powery. Także to jest wiekopomna chwila na koncie SzyPRO. Bierzemy Penny i ulepszamy. Bam, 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 bam. I moje pierwsze Star Powery. Jest, jest. Moje pierwsze Star Powery. Bierzemy jeszcze sobie na moc, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Jest. Moje pierwsze Star Powery, ludzie. Znaczy jeszcze nie mam. Potem jeszcze będę mógł Barleya. Już niedługo też na Star Powery, Colta, Jessie Bulla i tam tak dalej. Ale to jest ta chwila. 9. moc. I jest. Tylko jeszcze pozwólcie, że zrobię screena. Pyk. Także jest. I co, możemy sobie zagrać jedną gierkę, nie? Może jeszcze... I na pewno pojawi się opening, żeby kogoś trafić. Próbuję wbić do tego 30 levelu, żeby dostać te skrzynki. Może w tym megaboxie wypadnie Star Power. Trafić gadżetu, bo ostatnio trafiłem w Big Boxie gadżet do Jessie. Ja już byłem pewny, że trafię jakąś postać. Nie wiem, kogo ja mogę trafić. B, Mortisa, Tarę. Najbardziej to ja bym chciał Gale'a oczywiście, Leona, Kiełka i Pana P. Bo ich jeszcze nie mam. A Mortisa nie lubię, bo grałem nim na koncie mojego brata, który tutaj ze mną jest przy okazji.
Dzień dobry.
Że jest mój brat. Tarę mam na drugim koncie. Widzieliście raczej. No dobra, zagramy jedną gierkę sobie naszym Penny. No i co? Lecimy, nie? Jak już dropnę jedno Star Power, choć bardzo bym chciał. Nawet nie wiem, na który się zdecydować, jak już będę mieć te dwa. Raczej się zdecyduję na to, że jak się rozwali, to wypadają tam te kilkanaście, nie, kilka. Chyba 7 tych kul albo coś w tym stylu. Bo tam, gdzie ogień się wywala, to raczej tak średnio. Ale teraz dojeżdżamy do Dynamike'a, który ginie oczywiście. Dobrze, zostało 8. A spróbujmy jeszcze tą Max dojechać po lewej. Aj, nie dostała. Już tam jakoś tak pyk, pyk. Nie dostała, kurde. Ale tam jakiś kol dojeżdża mnie. Ale my go dojeżdżamy, ale jednak nie. Co ja zrobiłem? Nie mam pojęcia. -2. Nie. Tak nie będzie ludziska. Musimy mieć co najmniej plus 3 pucharki. Bo ja minusa. Nie, nie, nawet o tym nie chcę myśleć.
Także rozwalamy skrzyneczkę, ale się dziwnie czuję, czuję się jak tam te gry dla znajomych, takie, że te Star Powery już tam są i tak dalej, że ta 9. moc. Ale nie, to jest mój brawler, nie gram. Na szczęście nie gram już na tym. Tam bym jeszcze tą pamkę spróbował, no i znowu ten tik. Znaczy to nie pewnie ten sam, ale... No jak mnie na trafuk się trafił? O nie, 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 tak nie będzie. Nawet nie wiem, jak to mnie dotknęło. Co ma być, to będzie, ale na pewno nie będzie minusa. Ja nie dam się po prostu. Także jak już dostaniemy te plus 7, to myślę, że będziemy mogli skończyć ten filmik. Zapraszam do mojego Instagrama szypro_yt. I polecam zasubskrybować kanał, bo co tydzień w weekendy filmy. Najczęściej w sobotę. Także polecam, Magda Gessler. Takie żarty. Oj, nie, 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 wycofujemy się, wycofujemy, wycofujemy. Nie, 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 Mariola, zostaw mnie, dobra. Mariola dead. Spróbujemy ten gadżet użyć jeszcze. Bo ten Star Power się te kule wypadają. Jak będę używać gadżetu i tak to będzie walić. O, i kolejny tik, no i o, żeż ty dalej tam możesz zrobić jaki był. Bum. Haha, dostał, tylko lagi były, nie widziałem. Dobra, to już praktycznie to dojeżdża. Może być. To jeszcze parek nabijemy i będziemy mogli kończyć. Wspaniały odcinek, legendarny, oj, chodź. Tylko ja jeszcze mam tego 47K i kolejne dwa Star Powery do fajne. Bo jak słyszeliście przedtem, ja nie mogę. Był do Jessie. Nie, no dwa gadżety. W ogóle dwa dni, dwa gadżety. To są takie szczęście ogólnie. Bożeż ty cholera. No tam Max i tak nie zjedzie, patrzcie. <laughs> Porobiona. Ale to było ładne. No, a ty idź, ej, idź, Piper. Uważaj, lepiej się nie zadzierasz. Ha, double kill. <laughs> Właśnie tutaj by się ten Star Power przydał, nie? Tu pewnie Penny zginęła.
Szybko zniszczymy tą wieżę. Może się jeszcze odbije hajs. Dobra, ona nie miała Star Poweru. Ale czy ma 9 moc? No ma chyba. Nawet gadżetu chyba nie ma. Coś tak widzę. A i bym gadżet położył i bym... Ale dobra, nic się nie stało. Jest plus 6. Także w takim stylu kończymy. Także jeszcze bym zaprosił do dołączenia Mariacki Klub, klub Łukiego Kobieli, którego zapraszam też na kanał. I zapraszam jeszcze na kanał ProPlayera. Także ja się z wami żegnam. Miłego dnia, weekendu, nocy, ranka, poranka. Nie wiem, ale żegnam się z wami. Na